Kiedy jest na coś najlepszy czas? Kiedy wszystko płynie, po prostu. Kiedy wiesz, tak z głębi serca i z pełnym przekonaniem pochodzącym prosto z Twojej duszy, że ten wybór jest właściwy. Jest właściwy dla Ciebie. Nie z poziomu rozumu, logicznej kalkulacji, a z poziomu uczuć. Jak to rozróżnić? Wystarczy, że usiądziesz w ciszy, przyłożysz rękę do serca, stworzysz w głowie wizję tego, czego pragniesz i będziesz obserwować samego siebie. Jeśli Twoje serce zacznie tańczyć, wibrować na najwyższych częstotliwościach, rozlewając po całym Twoim ciele najprzyjemniejsze na świecie ciepło, a nie poprzez energię braku i chęci posiadania zasysać Cię niejako na wysokości splotu słonecznego do środka, to możesz być pewien, że dana rzeczywistość jest dla Ciebie odpowiednia i w pełni z Tobą rezonuje. Ja tak mam. Może Ty poczujesz to nieco inaczej, ale z pewnością, gdy już to się stanie, to będziesz wiedział, czego pragnie Twoja dusza. Dlatego w odpowiedzi na Twoje wewnętrzne wołanie Wszechświat, Bóg, da Ci wszystkie możliwości, abyś mógł te pragnienia zrealizować. Odpowie na miłość, która się w Tobie zrodziła i da Ci zielone światło, wprowadzając to wszystko w odpowiednim czasie w świat materii. To bowiem On, sam Stwórca, tym wszystkim zarządza i to nadzoruje. Twoje wyższe ja przekształca myśl w działanie, jeżeli tylko Bóg uzna je za słuszne. Czasem może dać Ci również to, co niewygodne, ale tylko po to, żebyś się czegoś nauczył, wyciągnął z tego konkretną lekcję, a przez to duchowo się rozwinął. Jeżeli raz za razem nie ma efektów manifestacji Twoich pragnień, Twoje myśli nie przekładają się na stan materii, to prawdopodobnie wynika to z jednej z dwóch przyczyn. Albo sam nie wierzysz, że to faktycznie się stanie i nie dostrajasz się poprzez wibrację miłości do tego, co deklarujesz, że chciałbyś, aby pojawiło się w Twoim życiu, albo Bóg, widząc całość Twojego życia, w przód i w tył, wie, że to nie jest dobre wyjście i dlatego to blokuje. Dlaczego miałoby nie być? Bo być może wpłynie na Ciebie tak, że nie osiągniesz innych nadrzędnych celów. A po to przecież tu jesteś, aby wykonać swoje zadania. Te, które sam wybrałeś przed wcieleniem się w to ciało, ale i te, które zostały Ci przydzielone przez samego Stwórcę. Wierzę, że tak właśnie wygląda ta współpraca. Bóg nieustannie kreuje. Początkowo robił to sam, teraz robi to przez nas. Zarówno wtedy, jak i teraz widzi wszystko. Wie więc, co i kiedy jest dla nas najlepsze.
Jeżeli jakiś aspekt Twojego życia nie wygląda tak, jakbyś tego oczekiwał, a Twoje marzenia nie znajdują odzwierciedlenia w świecie materialnym, to nie pogrążaj się w negatywnych myślach, tylko zastanów się, po pierwsze, czy sam w to wierzysz, czy w pełni dopuszczasz takie rozwiązanie do siebie, czy podświadomie go jednak nie blokujesz. Możesz to robić z wielu powodów, chociażby czując się niewystarczająco dobry, odważny, czy po prostu ważny. Jeżeli masz pewność, że wszystko w tej kwestii jest dla ciebie jasne, tego chcesz, to przyjmujesz, tego pragniesz doświadczać, to zdaj się na Boga i daj Mu działać. Odpuść. Nie walcz, nie zabiegaj, nie wyczekuj. Podtrzymuj poziom wysokich wibracji i nie martw się całą resztą. Zaufaj, że Stwórca wprowadzi to w Twoje życie w najlepszym możliwym momencie i formie. Może nie dokładnie takiej, jak Ty to sobie wymyśliłeś, ale z pewnością lepszej, bo dającej Ci inne, bardziej dopasowane do Ciebie możliwości, a czasem umiejętności, o których teraz nie możesz mieć nawet pojęcia. A co jeśli chcesz czegoś, ale czujesz, że podświadomie sam to blokujesz, bo nie wierzysz, że to do Ciebie przyjdzie? Wtedy pomyśl, że już to masz, bo tak faktycznie jest. Skoro o tym pomyślałeś, to znaczy, że wytworzyłeś energię, która taką rzeczywistość wykreowała. I ona gdzieś jest. Taka rzeczywistość, chociaż jej nie widzisz, w tu i teraz już istnieje. Mówi się, że jest ona w rzeczywistości równoległej, na innej linii czasu, do której ty musisz się teraz dostroić. Myśl jest energią, jest informacją. I tak jak każda energia nie znika, nie zamienia się w próżnię. Raz wytworzona po prostu istnieje, mogąc się jedynie przekształcać i przyjmować inne formy. Sęk w tym, abyś miał do niej dostęp w takiej formie, na jakiej ci najbardziej zależy. I tutaj znowu wracamy do zapanowania nad swoimi myślami, a jeszcze bardziej słowami. Skoro wiesz już, że twoja wymarzona rzeczywistość istnieje, tylko jest gdzieś tam dalej, to dostrój się do niej. Wejdź na tę samą częstotliwość, co ona. Poczuj, że to się dzieje, że to już jest, bo jest. Skoro w świecie ducha można cofać się w czasie, a także przepowiadać przyszłość, to znaczy, że to już się wydarzyło. To wszystko, co było, jest i będzie, dzieje się w tym samym czasie. Nie bez powodu inne rasy kosmiczne mówią, że ludzie są jedynymi istotami, które mierzą coś, czego tak naprawdę nie ma. Czas. Tylko my nadaliśmy mu linearną formę, a w rzeczywistości wszystko dzieje się naraz. W jedynie istniejącym teraz.
Wszystko dzieje się równocześnie, chociaż z naszej ziemskiej perspektywy tak to dla nas nie wygląda. Jeżeli jednak przyjmiemy, że wszystko dzieje się w tym samym czasie, przeszłość, przyszłość i teraźniejszość, a co więcej każda z nich ma nieskończenie wiele możliwości, wariantów, to naszym zadaniem jest, tak jak już wspomniałam, dostrojenie się do tych realiów, których faktycznie chcemy doświadczać, które chcemy przeżywać. Jak to zrobić? Nie dopuszczając innej możliwości niż ta, że wszystko potoczy się tak, jak tego chcemy, czyli dla naszego dobra. Jeżeli nasze intencje będą czyste, nie będziemy chcieli nikogo skrzywdzić, to dlaczego Bóg nie chciałby nam w tym pomóc? No chyba że jest coś, czego faktycznie nie widzimy. Ale wtedy i tak nam to wynagrodzi, przedstawiając inny, ale równie korzystny dla nas wariant rzeczywistości. Skąd ta pewność? Bo taki jest Bóg. Jest najczystszą miłością z możliwych, tą bezwarunkową, ufającą i pragnącą naszego szczęścia. Nie karze, a jedynie pokazuje to, co powinniśmy zobaczyć. Daje nam się uczyć, rozwijać. Czasem odwraca w tym celu rolę, daje to, co sami wysyłamy do innych, żebyśmy się przekonali, jak to jest, ale nigdy nie działa na naszą niekorzyść. Ze wszystkiego najbardziej pragnie, abyśmy wzrastali. Wzrastali w Jego świetle, miłości i dobru. Z miłości powstało życie i to ona przyświeca każdej kreacji, Jego i naszej. Jeżeli ta zasada zostanie zachowana, to wszystko, czego pragniemy, stanie się naszą rzeczywistością. Intencja. Jeżeli ona jest czysta, to Bóg zadziała w naszej sprawie. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Nie wierzysz? Zapytaj go sam. Ciekawe, co ci odpowie. Pamiętaj, aby nie szukać go w świecie zewnętrznym, bo to tylko nasza ludzka iluzja. Jego cząstka jest zawsze w tobie i absolutnie zawsze masz do niej dostęp. Poczuj ją i zapytaj. Tam zawsze znajdziesz prawdę. Bóg bowiem jest prawdą i tylko prawdą. Skoro z Niego i na Jego podobieństwo zostaliśmy stworzeni, to jest ona i w naszym zasięgu. Wystarczy po nią sięgnąć. Tuż nad sercem jest serce duszy. Przekieruj tam swoją uwagę i zadaj pytanie. Połącz się ze swoim Stwórcą, największym kreatorem wszechrzeczy, źródłem wszystkiego, co jest, i wchodząc w wibrację nieskończonej boskiej miłości, zapytaj Go o zdanie. Z ciszy wyłoni się Twoja odpowiedź. Rozpoznasz ją po tym, że nie będzie Cię atakować, krytykować, a jedynie wypływać z czystej miłości. Gdy poczujesz te wibracje, a wraz z nią konkretne informacje, nie neguj ich. Nie odrzucaj niczego umysłem i nie twórz żadnego ale. To będzie Twoja prawda, której szukałeś przez cały ten czas, a ona była najbliżej, jak się tylko da. W Tobie.